W tym filmie dowiesz się, jak zwiększyć swoją siłę seksualną za pomocą fantazji. Poznaj sekrety dodawania emocji do swojego życia seksualnego za pomocą wyobraźni. Nie przegap naszych wskazówek, jak prowadzić bardziej namiętne i satysfakcjonujące życie seksualne. Obejrzyj teraz i eksploduj swoją seksualną moc. Cześć! Czy wiesz, co mężczyzn najbardziej pociąga w kobietach? Większość ludzi nie zna odpowiedzi na to pytanie. Dziś, w świetle filozofii stoickiej, odkryjemy, na co mężczyźni zwracają największą uwagę w kobietach i miejsce seksualności w tym równaniu. Obejrzyj nasz film do końca i poznaj te sekrety. Zaczynajmy! Pierwsza siła pierwszego wrażenia – seksualność i seksualność. Pierwsze wrażenie zawsze było ważne i to również odgrywa dużą rolę w atrakcyjności mężczyzn dla kobiet. Kiedy mężczyzna widzi kobietę po raz pierwszy, zwykle zwraca uwagę na jej wygląd i postawę. W tym momencie w grę wchodzi seksualność, czyli pociąg seksualny. Seksualność to nie tylko piękno fizyczne. Pewna postawa kobiety, jej uśmiech, wygląd, a nawet sposób mówienia również stanowią część tej atrakcji. Mężczyzn w naturalny sposób pociągają kobiety o wysokiej atrakcyjności seksualnej, ponieważ jest to podświadomie kojarzone ze zdrowiem i silnymi genami. Jednak to pierwsze wrażenie nie ogranicza się wyłącznie do wyglądu. Pewność siebie i zrelaksowana postawa kobiety jest równie ważna jak jej wygląd fizyczny, jeśli chodzi o przyciąganie uwagi mężczyzn. Seksualność zajmuje w tym równaniu ważne miejsce. Poczucie kobiecej energii seksualnej i pewności siebie już przy pierwszym wrażeniu jeszcze bardziej zwiększa zainteresowanie mężczyzny. Dlatego zamiast skupiać się wyłącznie na wyglądzie w pierwszym wrażeniu, dużą zaletą jest posiadanie pewnej postawy i bycie naturalnym. Krótko mówiąc, pierwsze wrażenie tworzą nie tylko oczy, ale także uczucia. Seksapil kobiety jest jednym z najważniejszych czynników przyciągających uwagę mężczyzn, a dodatkowo wzmacnia go pewność siebie i naturalna postawa. Zrozumienie siły pierwszego wrażenia i roli seksualności w tym procesie jest kluczem do sukcesu w związkach. Drugi pociąg bycia tajemniczym. Tajemnica zawsze była silną atrakcją dla mężczyzn. Mężczyzn bardziej pociągają kobiety, których nie mogą w pełni zrozumieć i które chcą stale odkrywać. Kiedy kobieta jest tajemnicza, czyni ją to bardziej atrakcyjną i intrygującą. Zwiększa to chęć dowiedzenia się o nim więcej, a seksualność odgrywa w tym procesie ważną rolę. Bycie tajemniczym ma ogromny wpływ na seksualność. Kiedy kobieta nie zdradza od razu wszystkiego o sobie, wzbudza u mężczyzn większe zainteresowanie i podekscytowanie. Zwiększa to atrakcyjność mężczyzny i przywiązanie do kobiety. Kiedy tajemnica łączy się z pociągiem seksualnym, zainteresowanie mężczyzny kobietą staje się jeszcze większe. Ale bycie tajemniczym nie oznacza tylko ukrywania rzeczy.
Oznacza to raczej dzielenie się określonymi informacjami i emocjami w czasie i w sposób strategiczny. Dzięki temu kobieta może nawiązać głębszy i bardziej znaczący związek. Mężczyźni są nieustannie przepełnieni chęcią uczenia się i odkrywania czegoś nowego, a to poczucie tajemnicy podtrzymuje seksualność w związku. W rezultacie atrakcyjność tajemnicy odgrywa kluczową rolę w zwiększaniu zainteresowania mężczyzn i pociągu seksualnego do kobiet. Kiedy kobieta nie dzieli się od razu wszystkim o sobie, czyni ją to bardziej atrakcyjną i intrygującą. Tajemnica i seksualność podtrzymują zainteresowanie mężczyzn kobietami i utrwalają emocje w związku. Trzecia, pewność siebie i pociąg seksualny. Pewność siebie to jedna z cech, które mężczyźni uważają za najbardziej atrakcyjne u kobiet. Pewna postawa, mowa i zachowanie kobiety przyciągają uwagę mężczyzn i robią na nich wrażenie. Pewność siebie to nie tylko postawa zewnętrzna, ale także wewnętrzna wiara i szacunek do siebie. Zwiększa to również atrakcyjność seksualną kobiety. Mężczyźni uwielbiają przebywać z pewnymi siebie kobietami, ponieważ wiedzą, czego chcą i podejmują kroki, aby to osiągnąć. Jest to bardzo atrakcyjna cecha dla mężczyzn. Kobieta pewna siebie może także swobodniej i otwarcie wyrażać swoją seksualność, co zwiększa harmonię seksualną i namiętność w związku. Pewność siebie odgrywa również ważną rolę w seksualności. Pewna siebie kobieta może otwarcie wyrażać swoje pragnienia i potrzeby seksualne, co pomaga jej prowadzić zdrowsze i bardziej satysfakcjonujące życie seksualne ze swoim partnerem. Dodatkowo pewna siebie postawa zwiększa atrakcyjność seksualną i atrakcyjność kobiety, co z kolei podtrzymuje zainteresowanie mężczyzny. Mężczyźni uważają, że pewne siebie kobiety są silniejsze i bardziej imponujące. Prowadzi to do silniejszej więzi w związkach i większego podziwu dla partnerów. Pewna siebie kobieta może także zwiększyć pewność siebie mężczyzn, co pozytywnie wpływa na ogólny stan zdrowia związku. W rezultacie pewność siebie i pociąg seksualny odgrywają kluczową rolę w zwiększaniu zainteresowania mężczyzn kobietami i przywiązania do nich. Pewna siebie postawa kobiety i umiejętność swobodnego wyrażania swojej seksualności wzmacnia podziw mężczyzny i pociąg seksualny do kobiety. Pewność siebie jest kluczem do utrzymania pasji i ekscytacji w związkach. Czwarte, naturalne piękno i seksualność. Naturalne piękno to jedna z najważniejszych cech, która przyciąga uwagę mężczyzn u kobiet. Naturalny stan kobiety, bez makijażu, ukazuje jej prawdziwe i czyste piękno. Mężczyźni na ogół uważają, że bardziej atrakcyjny jest naturalny wygląd i prostota kobiety niż przesadny makijaż. Ten naturalny wygląd odzwierciedla także seksualność i pewność siebie kobiety. Naturalne piękno zwiększa zainteresowanie mężczyzn kobietami, ponieważ pozwala im zobaczyć prawdziwe ja kobiety.
Naturalny stan kobiety świadczy o jej pewności siebie i komforcie, co jest jednym z czynników zwiększających atrakcyjność seksualną. Naturalność wzmacnia także pewność siebie i zrelaksowaną postawę kobiety, co jest kolejnym ważnym elementem przyciągającym uwagę mężczyzn. Seksualność jest największym uzupełnieniem naturalnego piękna. Naturalne piękno kobiety czyni jej seksualność bardziej atrakcyjną. Mężczyźni uważają, że kobiety posiadające naturalną urodę są bardziej atrakcyjne seksualnie. Dlatego związek między naturalnym pięknem a seksualnością zwiększa zainteresowanie mężczyzn i atrakcyjność dla kobiet. Naturalne piękno nie ogranicza się wyłącznie do wyglądu fizycznego. Odzwierciedla także wewnętrzny spokój i pewność siebie kobiety. To ważna cecha, której mężczyźni szukają u kobiet. Naturalna postawa i szczerość zwiększają atrakcyjność seksualną kobiety i zainteresowanie nią mężczyzn. W rezultacie naturalne piękno i seksualność odgrywają kluczową rolę w zwiększaniu zainteresowania mężczyzn i atrakcyjności dla kobiet. Naturalne piękno kobiety odzwierciedla jej atrakcyjność seksualną i pewność siebie. Naturalność i seksualność podtrzymują zainteresowanie mężczyzn kobietami i podtrzymują emocje w związku. Piąta inteligencja i pociąg seksualny. Inteligencja to jedna z cech, które mężczyźni najbardziej cenią i uważają za atrakcyjną u kobiet. Zdolność intelektualna kobiety, jej zdolność do prowadzenia z nią głębokich i znaczących rozmów, wywiera ogromny wpływ na mężczyzn. Inteligentna kobieta pokazuje, że zależy jej nie tylko na pięknie fizycznym, ale także na atrakcyjnych myślach i pomysłach. Odgrywa to również ważną rolę w seksualności. Inteligentne kobiety przyciągają uwagę mężczyzn, ponieważ są zawsze otwarte na naukę i doskonalenie. Stwarza to ciągłe poczucie nowości i świeżości w związku. Dodatkowo inteligencja sprawia, że seksualność kobiety jest głębsza i bardziej znacząca. Inteligentna kobieta może lepiej wyrażać swoje pragnienia i potrzeby seksualne oraz prowadzić bardziej satysfakcjonujące życie seksualne ze swoim partnerem. Związek między seksualnością a inteligencją jest dla mężczyzn bardzo ważny. Inteligentna kobieta zwiększa zainteresowanie mężczyzn swoją osobą, łącząc jej atrakcyjność seksualną z możliwościami intelektualnymi. Inteligencja zwiększa także kreatywność i chęć odkrywania seksualności, co sprawia, że relacje są bardziej ekscytujące i satysfakcjonujące. Mężczyźni uwielbiają przebywać z mądrymi kobietami, ponieważ są zawsze otwarte na naukę i odkrywanie nowych rzeczy. Zwiększa to harmonię seksualną i namiętność w związku. Inteligentne kobiety poprawiają mężczyznom poczucie własnej wartości i stanowią dla nich wyzwanie intelektualne, co pozytywnie wpływa na dynamikę związku.
W rezultacie inteligencja i pociąg seksualny odgrywają kluczową rolę w zwiększaniu zainteresowania mężczyzn kobietami i przywiązania do nich. Zdolność intelektualna kobiety i zdolność wyrażania swojej seksualności wzmacniają podziw mężczyzn i pociąg seksualny do kobiet. Inteligencja jest kluczem do utrzymania pasji i ekscytacji w związkach. Szósta empatia i więź emocjonalna. Empatia to jedna z cech, które mężczyźni cenią i uważają za najbardziej atrakcyjną u kobiet. Zdolność kobiety do empatii pokazuje jej emocjonalną głębię i wrażliwość na uczucia innych. Jest to niezwykle atrakcyjna cecha dla mężczyzn, ponieważ zwiększa siłę więzi emocjonalnej i nadaje związkowi głębsze znaczenie. Empatia odgrywa również ważną rolę w seksualności. Mężczyźni czują silniejszą więź emocjonalną z empatycznymi kobietami. Empatia pozwala kobiecie lepiej zrozumieć potrzeby emocjonalne i seksualne partnera. Zapewnia to większą satysfakcję i harmonię w związku. Seksualność to nie tylko akt fizyczny, wymaga także emocjonalnej więzi i zrozumienia. Empatyczna kobieta pomaga wzmocnić tę więź emocjonalną i nadać seksualności głębsze znaczenie. Empatia stwarza większą intymność i zaangażowanie w seksualności. Empatia pozwala kobiecie zrozumieć stan emocjonalny i potrzeby partnera. Dzięki temu stosunek seksualny staje się bardziej satysfakcjonujący i znaczący. Empatia tworzy więź emocjonalną między partnerami, a więź ta podnosi jakość i głębię seksualności. Mężczyźni wolą przebywać z empatycznymi kobietami, ponieważ te kobiety lepiej je rozumieją i wspierają. To buduje większe zaufanie i zaangażowanie w związku. Empatia pokazuje zainteresowanie i zaangażowanie kobiety w stosunku do partnera, przez co mężczyzna czuje się bardziej ceniony i kochany. W rezultacie empatia i więź emocjonalna odgrywają kluczową rolę w zwiększaniu atrakcyjności mężczyzn i przywiązania do kobiet. Zdolność kobiety do empatii odzwierciedla jej głębię emocjonalną i atrakcyjność seksualną. Empatia i seksualność podtrzymują zainteresowanie mężczyzn kobietami i wzmacniają więź emocjonalną w związku. Siódma troska i szacunek do samego siebie. Troska i poczucie własnej wartości należą do cech, które mężczyźni najbardziej cenią i uważają za atrakcyjne u kobiet. Kiedy kobieta dba o siebie i szanuje siebie, pokazuje, że jest silną i niezależną osobą, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Jest to cecha niezwykle atrakcyjna dla mężczyzn, a cechy te odgrywają również ważną rolę w seksualności. Dbanie o siebie odzwierciedla pewność siebie i poczucie własnej wartości kobiety.
Dla mężczyzn zadbane kobiety są bardziej atrakcyjne, ponieważ pokazuje to szacunek kobiety do siebie i swojego życia. Oprócz higieny osobistej duży wpływ na seksualność mają także troska emocjonalna i poczucie własnej wartości. Kobieta, która szanuje samą siebie, może jaśniej wyrażać swoje pragnienia i granice seksualne, co pozwala jej na zdrowsze relacje seksualne z partnerem. Troska i poczucie własnej wartości zwiększają zainteresowanie mężczyzn kobietami, ponieważ pokazują, że kobieta kocha i ceni siebie. Cechy te zwiększają także atrakcyjność seksualną kobiety, ponieważ mężczyźni są bardziej zainteresowani kobietami pewnymi siebie i szanującymi siebie. Kiedy kobieta dobrze o siebie dba, pozwala jej to pewniej i otwarciej doświadczać swojej seksualności. Dowiedziawszy się, na co mężczyźni zwracają największą uwagę u kobiet, zastanawiasz się, jak podejść do kobiety i nawiązać interakcję. Szczegółowe informacje na ten temat znajdziesz w naszym artykule Jak zadzierać z kobietą. Trójmroczne psychologie. Przeczytaj nasz artykuł, aby poznać szczegóły i odkryć skuteczne techniki. Mężczyźni uważają, że kobiety, które dbają o siebie i szanują siebie, są bardziej atrakcyjne, ponieważ pokazuje to, że są silnymi, niezależnymi i pewnymi siebie osobami. Cechy te zwiększają zainteresowanie mężczyzn kobietami oraz wzmacniają więź emocjonalną i seksualną w związku. Dbanie o siebie i poczucie własnej wartości zwiększa atrakcyjność seksualną kobiety i zaangażowanie mężczyzny w stosunku do niej. W rezultacie troska i poczucie własnej wartości odgrywają kluczową rolę w zwiększaniu zainteresowania mężczyzn kobietami i przywiązania do nich. Dbałość o siebie i szacunek kobiety do samej siebie odzwierciedlają jej atrakcyjność seksualną i pewność siebie. Troska i poczucie własnej wartości podtrzymują zainteresowanie mężczyzn kobietami i wzmacniają więź emocjonalną i seksualną w związku. W naszym filmie sprawdziliśmy, co najbardziej pociąga mężczyzn w kobietach i jaką rolę w tym równaniu odgrywa seksualność. Widzieliśmy, jak empatia, pewność siebie, naturalne piękno i inne czynniki mają ogromny wpływ na mężczyzn. Dzięki tym informacjom możesz podejmować bardziej świadome i skuteczne kroki w swoich relacjach. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.